Witam serdecznie, z tej strony MrB w kolejnym odcinku z gry Call of Duty World War II. W poprzednim odcinku staraliśmy się zdobyć wzgórze 493, które finalnie nie udało nam się zdobyć, a ponieśliśmy bardzo duże straty, w tym straciliśmy naszego dowódcę Turnera. No i teraz dowodzi nami jakże znienawidzony przez niektórych sierżant Pearson. No i przechodzimy sobie do kolejnego etapu naszej rozgrywki, do kolejnej misji, czyli do jakże również popularnej ofensywy w Ardenach. 25 grudnia 1944 rok. Ona się rozpoczyna. Także nie przedłużając, kontynuujmy sobie rozgrywkę.
6 tygodni temu zginął Turner, a mnie awansowali. Jest gwiazdka. My okopujemy się w lesie ardeńskim w Belgii. Jest tak zimno, że aż jaja bolą. Walka na mrozie to piekło.
No właśnie, czyli już tutaj jest okres zimowy. Poziom trudności oczywiście normalny.
Turner o nas dbał. Był dla nas jak ojciec. Paul, bracie, chciałem powrócić jako bohater. Teraz, gdy dowodzi Pearson, mogę w ogóle nie wrócić. Wesołych świąt, Turner.
O, i Turner. Pearson wyświęcił prostego wsioka. Co mi na to powiesz?
Pewnie, że wciąż pierdolisz jak poparzone ajelo.
Nie czas na to.
Za Turnera.
Za Turnera.
Za Turnera! Co za cholerny fuksiarz! Zawsze pierwszy sacha. Gapcie się na mnie tak dalej. Moc truchleje, bawcie się dziś ile wlezie, bo jutro jak zajedzie konwój, to wy nadstawicie karku na pierwszej linii. A Turner was nie ochroni!
Sluzuj. Jesteś plutonowym. Sam zobaczysz, jaki to jest kurwa luz. Dalej. No postaw mi się, dawaj. Ta, myślałem. Służyłem z Turnerem 6 lat. 6. Wesołych kurwa świąt.
Mamy konwój i musimy dopilnować, żeby bezpiecznie dotarł do Renu. Teraz musimy tylko przetrwać ten ziąb i Pearsona.
Ty, Prymus, niezłe buty. Jak nowe.
Ta. Gwizdnął jej jakiemuś rezerwiście. Biedny dzieciak zamarzł.
Gdyby Pearson nie skąpił rekwizycji, nie musielibyśmy łazić na szaber.
Nie szkodzi. Miały się w trumnie zmarnować?
Gdzie się podział prosty farmer?
Jak go spotkasz, daj mi znać.
Białe święta, co chłopaki?
O tak. Bogiego wała miałbym teraz grzać się przy kominku z moją śliczną, kiedy mogę odmrażać sobie dupsko w głuszy razem z wami, ju.
O, w dupę idzie.
A Jelo, biegiem do KM-u!
Tak, sierżancie.
Sierżancie, mamy jeszcze jakieś płaszcze lub koce?
Babcia ci wybierze. Schron po prawej grzali całą noc. Bierz amunicję, zaniesiesz im ją.
Przecież to zapas dla Jelo. Co z nim?
No i co, marzniemy wszyscy w okopach. Miało być tak pięknie, że na święta wrócimy do domu. Nie jest tak do końca. Zaniesiemy tą amunicję do innego okopu, który był ostrzeliwany uprzednio całą noc. Przynajmniej tak twierdził Pearson.
Daniel, co porabiasz w naszych skromnych progach?
Gwiazdka przyszła wcześniej, dzieciaki.
Patrzcie państwo, prawdziwy święty Mikołaj.
Dawaj paczki pod choinkę.
Dobra, proszę bardzo, amunicję wam tutaj zostawiam.
Co dla nas masz? Czekolada? Ciepłe skarpety?
Szkopy, tam za wzniesieniem, na 12:00! Broń mi się zacięła! Daniels, załatw!
O proszę, patrol. Patrol niemiecki.
Tylko sobie ich załatwimy.
Broń gotowa! Ognia! To koniec?
No nie spodziewali się,
Wypatrujcie wroga!
że my tutaj jesteśmy okopani.
Tam jest kolejny!
To jest czyściutko. Okej, jeden za drzewem. Leży.
Dobra robota, Daniels. Szwab mógł donieść o nas kolegom.
Jakim cudem przeleźli pod naszym nosem?
Lepiej leć do namiotu dowództwa.
Właśnie, trzeba poinformować Pearsona, że sytuacja jest nieco ciekawa. A, jesteśmy.
O, staruszku. Nie uwierzysz, jaka heca. To Howard.
Miło mi pana poznać.
Przepraszam, nie spodziewałem się.
Że będzie pan pracował z takim profesjonalistą.
Howard był w kompanii, która zajęła pasmo wzgórz. Nie wierzę, że dają im walczyć.
O tak. I pozwalają nam ginąć. Słuchajcie, kiedy przybędzie konwój, szwaby rozpętają nam piekło.
Góra nie da posiłków?
My jesteśmy posiłkami.
A może wezwać wsparcie z powietrza?
Patrzcie państwo. Daniels przypomniał sobie, że jest plutonowcem.
Radiostacja już działa!
Nie liczyłbym na jakąkolwiek pomoc. Nasi lotnicy mają pełne ręce roboty.
Konwój zajechał! Mają amunicję! Bierzcie, ile się da!
Teraz musimy tylko dostarczyć tych łobuzów nad Ren.
I modlić się, żeby zostawili jakiś most.
Okej. Jest ten konwój, musimy go tutaj asekurować. Oj, ale może być ciężko.
Zus! Jestem tuż za tobą!
Dobra, szybciutko do okopu lecimy.
Jazda, jazda! Nie wstawaj! W dół! Nie wychylaj się!
Chyba skończyli. Jesteś cały?
Dobra, to przygotowania artyleryjskie.
Chyba tak. Przerzezają obronę przed atakiem.
Musimy dołączyć do Pearsona.
Dobra, musimy wyjść z tego okopu. Dlaczego nie mogę? Okej.
Tędy.
Pasowałoby pobrać jeszcze jakieś apteczki tutaj jakby były.
Czołgi przebiły się przez naszą obronę i jadą tu!
W byłym sztabie polowym jest radio! Osłaniajcie mnie, gdy będę to naprawiał!
Tam roi się od wrogów!
Hej, jesteś plutonowym, to zachowuj się jak plutonowy!
Chyba nie liczysz, że będziemy za niego nadstawiać karku.
Odwaga rodem z Queens, co nie?
Co ty nie powiesz?
Hej! Byłem podoficerem! Oddałem pagony, żeby tu być! Musimy iść! Już!
Prowadź!
Świat stanął na głowie.
Złamiesz rozkaz, to złamię ci nos.
Hej, wykonać polecenie!
Jeśli Howard zginie, to już po nas!
Dobra, musimy teraz osłaniać Howarda, który leci do szopy po radio.
Red, idziemy, zaraz zrobi się gorąco! Wroga piechota! Wyłażą z lasu! Biegiem do radia!
Daniel, pomóż mi z tym radiem!
A tutaj Niemców jest sporo. Coraz bliżej się przebijają naszych pozycji.
Pomógłbyś mi, Daniel!
Czyli to znak, że ofensywa się rozpoczęła.
Daniel, chodź tu!
Jest! Rozpiżdżone, nie działa!
To zajmie trochę czasu! Powstrzymajcie tamtych!
Znalazł się ekspert!
Chrońcie Howarda!
Cholera.
Uwaga za drzewami!
Niedobrze, niedobrze.
Szkopy idą!
Kryjcie mnie!
Kurwa! Kurwa!
Mają tu nas jak na widelcu!
Bo są coraz bliżej, ja pierdzielę, są coraz bliżej.
Howarda!
I nas obchodzą.
Otoczyli nas!
Jaja.
Daniel, utrzymaj ich z dala!
Howard, szybciej się nie da!
Co za szajs! Strzelają do mnie!
Dobra, granatami ich tutaj musimy jakoś...
Rzucam granat!
O shit, ale rzuciłem. A pierdzielę, sorry.
Oby było warto!
<laughs> To bardzo trafiłem tym granatem.
Radiostacja naprawiona!
Już nas flankują.
Prawie gotowe!
Howard, padnij!
Dobra, naprawiłem! Wezmij wsparcie lotnicze! Daniel, dzwoń do sztabu!
Dobra, dawaj to radio.
Rover Joe! Rover Joe!
Szybko.
Tu Dogwood White 5! Przyślijcie bezpośrednie wsparcie lotnicze! Odbiór!
Przyjąłem Dogwood White 5. Siły bliskiego wsparcia wspierają już ciężkie bombowce. Czas przylotu nieznany. Odbiór. 509 tu dowództwo. Mamy awaryjną prośbę o bliskie wsparcie z powietrza. Zbierzcie eskadrę, jak już osiągniecie podstawowy cel.
Zrozumiano. Zmienimy plan lotu, jak tylko bombowce będą bezpieczne. Zmiana kursu zakończona.
O kurde.
3 minuty do osiągnięcia celu.
Przed nami ogień przeciwlotniczy.
Manewry wymijające. Unikam ostrzału.
Proszę bardzo, misja samolotem. Ojeju, ale już dawno jej nie było, powiem wam tak szczerze. Chyba od dodatku United Offensive, kurczę, z pierwszej części.
Trzymać się. Trzymajcie się blisko tworu.
Odwróć sterowanie lotem. Góra, dół. Nie, no bez sensu.
Okej. Jest tutaj sterowanie dość fajne.
Lecimy za szpicę eskadry.
Przyspieszymy sobie. Raz, żeby zwolnić.
Chyba ogień baterii zelżał.
Miejcie oczy szeroko otwarte. Bandyci na godzinie drugiej!
Widzę ich, widzę! Trzymajcie ich z dala od bombowców.
Okej.
Rozproszyć szyk.
Chcę tu strzelać.
Kolejna banda na dziewiątej na pełnej prędkości!
Masz za sobą szwaba.
Ale kurde, powiem wam szczerze, no.
Szlak! Ranili mnie w nogę, krwawi jak cholera! Odbij w lewo, zejdźmy z linii strzału!
Baby są tutaj.
Wróg jest tuż za tobą!
Dobra, jeden leży, mamy kolejnego. Drugi leży, fajnie.
Gdzie on jest? Gdzie on się podział?
Jest pod nami i leci w kierunku naszym.
Przeciwnik na szóstej!
Okej.
Mam szkopa na ogonie! Rozwalił mi lewą nogę! Uciekaj! Wilson, z prawej!
Kurde, przeleciał obok nas.
Widzę ich!
Cholera.
Krótkiej, musisz zgubić gnoja! Mocno obrywam!
Wynoście się stąd!
Próbuję, jest
Z góry będzie szybciej, lepiej chyba. Dobra, jesteśmy u niego na ogonie. Kurde, ale celowanie nie jest jakieś super łatwe, powiem wam szczerze.
Nie dajcie im odetchnąć, łokry!
Dobra, leży.
Ej, masz szwaba na ogonie!
Jeszcze jeden został.
Nie maj tą łeb! Skopcie pod górami!
Ogień w prawo! Ostro w prawo!
Przegrzał się nam karabin. Okej, leży.
Poszło zbyt łatwo.
Uwaga, mamy więcej ognia z ziemi!
Chyba się pośpieszyłem.
Czyżby jeszcze była jedna fala?
Tracimy wysokość! Dostaliśmy! Dostaliśmy! Mayday! Mayday! Mayday!
Kurczę, tracimy sporo samolotów tutaj. Sporo bombowców. Obrona przeciwlotnicza jest.
Niebo czyste.
10 mil do celu.
Obrona przeciwlotnicza jest tutaj naprawdę mocna.
Szkopy wracają.
Na naszej szóstej!
Okej. Do zniszczenia 12 samolotów teraz.
Najpierw zajmiemy się może tym na wprost. Dobra, leży, kolejny.
Oberwaliśmy! Żaden system nie działa!
Staram się, ale kurde. Nie jest to proste. Dobra, szybki zwrot za Messerschmittem.
Przestań strzelać do swoich!
Spadamy! Powtarzam, spadamy!
Dobra, leży kolejny. Kolejny, pięknie.
Świetna robota! Kot za bardzo sobie pogrywał!
Ło. Szybki nawrót. Dobra, kolejny leży. Kolejny, jeszcze dwóch zostało. Pod nami.
Trafienie! Lewy silnik gaz!
Dobra, i ostatni. Na taką dużą odległość, no to trzeba się wysilić. Okej, zniszczyliśmy
Jesteśmy prawie nad celem. Dajcie kwokom trochę pola do manewru.
Przestańcie gadać i formujcie szyk za mną.
eskadrę. Oh shit. O!
509 do dowództwa.
Dobra, zwolnimy.
Bombowce są bezpieczne. Jesteśmy gotowi do wsparcia.
Przyjąłem 509. Wroga piechota i wozy bojowe prowadzą atak na pozycję 9. Dywizji Pancernej. Odbiór.
Rover Joe! Rover Joe! Tu Dogwood White 5! Wciąż nacierają! Gdzie do diabła jest wsparcie z powietrza?
Wytrwajcie, Dogwood White 5. Samoloty są 50 mil od was.
Dobra.
Odbiór.
Musimy się obronić jeszcze chwileczkę. Cholera, no tutaj dymny jest chyba. Szósteczka, uleczmy się. Dobra, wycofujemy się.
Wycofać się! Jazda, jazda, jazda!
Depczą nam po piętach!
To jesteśmy cały czas pod ostrzałem.
Po prostu kozły! Z powrotem, Red! Wsparcie lotnicze zaraz będzie!
KMA.
Szybeszkopy podchodzą coraz bliżej. Ja pierdzielę.
Nie odpuszczać ich!
Cholera, nie mam amunicji. Wycofamy się dalej.
Jazda na lewą flankę!
6. Uleczymy się.
Nadchodzi więcej piechoty! Potrzebujemy wsparcia na lewej flance!
Okej. Na lewą flankę.
Taniec! Tutaj!
Gdzie? KM biorę i strzelamy.
Zostało dwóch!
Panzerfausty trzeba zlikwidować, ale kurde.
Rozwalcie drajków pancerfaustami!
Okej, leży. Nasze czołgi mogą wyjechać. Udzielić nam wsparcia.
Nie tak
Dobra, Niemcy uciekają. Więc jeszcze możemy ich tutaj troszeczkę przerzedzić.
Zewrzeć szyk!
Okej.
Obserwować linię drzew! Szwaby wrócą tu lada chwila!
Tu jest coś podejrzane. Coś tutaj jest nie tak. Coś słychać. Cholera, czołgi.
Czołgi! Będziemy potrzebować więcej czołgów! Nie pozwólcie im się wywabić! Bądźcie gotowi!
O kurde, jeszcze dali zasłonę dymną. No niedobrze, teraz. Teraz to już jest kicha. Teraz to już jest kicha, panowie. Panie. Widzowie. To jest ich trochę zbyt dużo.
Zaraz nam wejdą do okopu. A mi by się przydała amunicja. Gdzie ta amunicja jest? Kurde, tu Pearson? Gdzie jest ta amunicja do jasnej cholery? O, shit. Się wycofam troszeczkę. Wyżej.
To ich nauczy! Rzucajcie w czołgi dymnymi, żeby lotnicy wiedzieli, gdzie celować!
No, wsparcie w powietrza mamy tutaj. To jest kolejny czołg. Dobra, szybciutko tam dorzucę jeszcze dymnego. Podlecę sobie, podbiegnę. Tutaj się schowam. Pod tym czołgiem i powinienem mieć osłonę. Dobra, tutaj jest jeszcze jeden. Więc sobie go oznaczymy. Dobra. Szybko musimy się cofnąć. W dalszym ciągu tutaj nacierają.
Łączność wciąż działa, prawda?
Potwierdzam!
Wezwij nalot na te czołgi!
Są za blisko naszych pozycji!
Wzywaj gdzie każę! Są odsłonięci!
Są za blisko!
Rower! Potrzebne wsparcie lotnicze na... Jakie są nasze koordynaty? Namiary?
913820!
913820, pronto! Dajcie osłony!
Powaliło go!
Dobra, szybciutko apteczka.
Daj mi pistolet!
Kurde, czołgi zaraz nam wjadą do okopu.
Słaby są w natarciu! Nasi lotnicy przybyli! Padli!
Kurde, ostrzelali naszą pozycję. Ale jaja.
Powtórz pytanie, jak mi w uszach przestanie dzwonić.
Nie czuję łapy.
Dlatego, że na nie siedzę.
Dzięki Bogu.
Pytanko, panie plutonowy. Od jak dawna Pearson ma nierówne poddechy?
To jest tajemnica wojskowa.
Pewnie dadzą mu za to medal.
Nie było znowu tak źle.
To cud, że w ogóle żyjemy.
Na razie. Tak jest, zabierz tych szkopów do aresztu.
Tak, sierżancie.
Nie ociągaj się.
Widziałem już kiedyś to spojrzenie. Tuż przed bitwą o Kasserine. Zostaliśmy bez dowódcy.
No i niedobrze. Żeby historia miała się powtórzyć spod Kasserine.
Choć Pearson robił co mógł, żeby nas zabić, żyjemy i obroniliśmy konwój. Zatrzymaliśmy szarżę wroga w pół drogi. Turner byłby z nas dumny.
Okej. No i to się właśnie powiodło zatrzymać niemiecką ofensywę na razie, bo ona oczywiście będzie w dalszym ciągu trwać. Słuchajcie, na tym sobie zakończymy ten odcineczek. Kolejny odcinek o nazwie Zasadzka, 27 grudnia 1944 roku. Stoczymy sobie już później. Także ja zapraszam Was na kolejny odcinek z gry Call of Duty World War II. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.